Father, save me from this hour?
Ojcze, wybaw mnie od tej godziny?
Save him from what?
Ale od czego?
He said it before.
Mówił to już wcześniej.
I just think we all haven't wanted to hear it, or it's not sinking in, or...
Może zwyczajnie nie chcieliśmy tego słyszeć. Albo to do nas nie dociera.
Well, sometimes he speaks in parables.
Czasem mówił w przypowieściach.
Then why did he seem so unsettled?
To dlaczego był taki niespokojny?
Have you ever seen him anxious?
Widziałeś go już w takim stanie?
The Pharisee and Sadducee, they said turning back could save his life.
Faryzeusz i Saduceusz mówili, że jeśli się nie wycofa, to umrze.
They don't care about him.
Im na nim nie zależy.
What does he care?
A jemu?
He's acting more and more like someone with no regard or...
Coraz częściej zachowuje się, jakby mu nie zależało.
A grain of wheat falls into the earth and must die
Ziarno pszenicy musi obumrzeć w ziemi,
before it can bear fruit.
zanim wyda owoc.
But die in what sense?
Ale w jakim sensie?
Mary, John, are you coming?
Mario, Janie, idziecie?